Cześć, z tej strony szpanerv8 i zapraszam was na nową serię multiplayer tutaj z Kokoskiem.
Cześć.
Seria jest z FS22 na mapce Hot Baleron. Dajmy to tak na to. A więc tak, co dzisiaj? Dzisiaj musimy zrobić żniwa. Mamy sierpień, zaczynamy, maszyny pokupowane, gospodarka zbudowana. Zaczęliśmy na takim, że tak powiem, kierowniku. Zostało nam 432 tysiące euro, a więc myślę, że możemy ruszać do pracy.
Dobra.
Ja wsiadam tutaj sobie pięknie w niebieskiego bizonka i ruszamy ze żniwami na całego.
Ciekawe, czy zdążymy zrobić żniwa, bo mamy niedługo deszcz.
Deszcz pewnie będzie, no w sumie.
Możemy nie zdążyć.
Zaraz. Cyki teraz tak. Słomę zbieramy, zbieramy, no i dobra.
Zbieramy słomę.
Dobra, czekaj, spokojnie.
No dobra. To wiesz co, jak tak, to możemy zrobić inaczej. Robimy belę, czy zbieramy słomę luźno?
Robimy belę. Też to się pod szpeka podepnę. 50.
Dobra. Duży masz zbiornik w tym bizonie?
Nie wiem, nie pamiętam.
Czekaj. Czekaj.
To co?
Miniaturkę strzelę.
Kombajn na chodzie zostawił.
Dobra.
Mała przerwa w żniwach.
Dobra. <clears throat> Wracamy sobie za małe cięcie. Problemy techniczne, wiadomo. Typowe, mogą się wydarzyć.
Zawsze jakieś się muszą pojawić.
Tak. No ale dobra, wracamy. Najważniejsze, żeby też to zdążyć. To jest zbierany owies. To co i pewnie na handel pójdziemy z tym podejrzewam.
Ja myślałem, żeby tak trochę go przeczekać i na przykład w styczniu albo w lutym, kiedy są najlepsze ceny.
I w zimę. No może i tak, silos
Silos jest. Jak tam zbiornik?
40% 1200 litrów.
To dobrze idzie.
No. A te no, <clears throat> bo mi ustawienia, znaczy przypisane klawisze mi wyzerowało.
O.
I miałem się pobawić, to przestawić.
A tak średnio, średnio.
Kolejny odcinek prawdopodobnie zbieranie bel.
O.
Albo coś takiego.
Jak ty wyrzuciłeś, to wiesz, że mnie zapchnęło.
Taka ciekawa bela się trafiła najwyraźniej.
Ale leci bela na kokos.
No.
Dobra. 2100 litrów i 67%. <clears throat> No tak myślę, że może mieć może z niecałe 3000. Może ze 2,5. Czekaj, może jeszcze te dźwięki by przyciszyć trochę.
Trzeba się śpieszyć, bo deszcz się zbliża.
To znaczy już widać?
O 19 będzie deszcz. Albo szybciej.
A to do 19 to może jeszcze ten kawałeczek zdążymy.
No wiesz, nie wiadomo.
No czas na trójkę zmienić. Trochę żeśmy późno zaczęli.
Trzeba było farmę zbudować.
No. Dobra, wiesz co, tu się chyba możesz po przyczepę podpinać.
Już?
No, 94%.
No, trzeba.
No, mówiłem 3000 litrów to masz. Dobra, 97 dałem.
To musisz się jakoś obrócić, bo nie chcę tam zajechać zboża.
No, obrócę się spokojnie. Kurczę, myślałem, że dokoszę ten kawałek. Dobra, dobra.
Dobra. Ale wjechałeś na belę?
Ja?
No.
O!
Tak myślałem.
Schowaj rurę. Schowaj rurę, bo trochę za wysoki ciągnik.
To 60 trafię.
No w sumie mogę.
Nie będziesz się przeklinała i trochę wolniej ci będzie szło. Nie będę się musiał tak śpieszyć.
Wiesz, śpieszyć się trzeba, bo deszcz nas pogania.
No, także zostawcie.
Prognozy są.
Wow. Zostawcie suba. Zostawcie lajka. Wszyscy będą zadowoleni.
Kolejne jakieś odcinki będą. Coraz ciekawsze.
O.
Możecie pisać, co byście tam chcieli zobaczyć.
A wiesz, że da się ustawić ten <clears throat> store delivery z pojazdu?
Wiem o tym. Zauważyłem.
Leci też.
Teraz to cię już nie dogonię.
Dobrze, ja będę mógł sobie swobodnie zawracać.
Ta, nie będę cię pchał.
Beli podrzucał.
A co w ogóle planujesz zasiać na tym polu, jak już będzie moment siania?
Nie wiem.
Prawdopodobnie w tym roku się nie wyrobimy, będzie trzeba już po zimie siać.
A, że chodzi ci, że... Wiesz co? A ja myślę, że jeszcze na jesieni zdążymy.
Wiesz co, ja tak myślałem, że może sorgo, ale sorgo właśnie się sieje dopiero po zimie się sieje dopiero.
Ale poczekaj, bo nie wiem, czy da się...
Nie tu. Tu. Teraz tak, o pora siewu. Pszenica. Ale to wszystko jest na owies się sieje. Jari. <clears throat> Nie wiem,
Wiesz, można by było zasiać sorgo, potem zmulczować.
ja to bym może coś ozimego, może jęczmień.
Znaczy wiesz, mamy trzy pola. Co można na jednym jedną rzecz, na drugim drugo. O, fajnie. Niewiele wolniejsza to 30.
O, no nie no.
Co?
Wiedziałeś, co tu się stało?
Tak. Żeby nie powiedzieć, że zrobiłem to celowo. <laughs> Pomóc ci stopelko? Weź cofnij. Weź poczekaj, ja ją odniosę stąd. <laughs> Bo teraz to mnie pchasz, ja nie wyjadę.
No i dobra, o 15. Weź zwolnij, tego czasu już nie wyrobimy.
Damy radę. Poczekaj.
Będzie już coś koło 30 minut odcinka.
Najwyżej kolejnego dnia.
No to chyba kończymy powoli. O, jeszcze
My skosimy, a w kolejnym będziemy robić coś ciekawszego może, bo żniwa przy małych maszynach nie zawsze co ciekawe.
no.
W kolejnym odcinku może, nie wiem, zbieranie tych bel.
Ogólnie tak, jeśli chodzi o... Dobra, to się sobie pobrałem.
Trochę o szklarni coś.
Jeśli chodzi o fabułę tutaj, to przeprowadziliśmy się obydwoje z małej miejscowości z Polski do Francji i zaczęliśmy tutaj działalność rolniczą. Przywieźliśmy sobie kilka maszyn. Niektóre zagraniczne, niektóre polskie, niektóre nówki. O, tutaj proszę bardzo, parę polskich na początek. No i zaczynamy taki trochę, no małe te gospodarstwo na razie. <clears throat> Gospodarstwo, fajne słowo. Tutaj króweczki będą może
W przyszłości będą krówki też.
silosuni. Tutaj wiata, o proszę bardzo, pełno maszyn. Mniej więcej tak staraliśmy się dobierać maszyny pod ciągniki, jakie mamy. Tutaj beczka na wodę, bodajże nawet i na mleko. Szklarnia.
Szklarnia. Może nią się w kolejnym odcinku zajmiemy.
Niedługo zaczynamy produkcję. No i to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Tak jak mówię, jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, lajka, a będzie wszystko pięknie. No i dobra. I to by chyba było na tyle. My tam jeszcze musimy dokończyć młócić owies. Trochę go zostało z pół pola. No i napiszcie tutaj, dajmy na to. Co by to napisać w komentarzu? Kokosek. Może ty masz jakiś pomysł.
Owies.
No i dobra, napiszcie hashtag owies. Wiecie, jaka będzie moja reakcja. Zapewne się domyślacie. No i to by było na tyle. Naura.